Polecałbym każdemu zrobienie sobie takiego bilansu zysków i strat z powodu picia alkoholu w dwóch rubrykach. Dobrą rzeczą jest też narysowanie koła i podzielenie go według wielkości swoich zainteresowań. Tak jak z tortem. Co będzie dla ciebie największym kawałkiem tortu? Sport, praca, rodzina, a może właśnie picie. To miał być koniec tej książki, ale jeden z moich przyjaciół, Gienek, powiedział mi: Wiesiek, to jest za mało. I może to i dobrze, że ktoś mnie przebudził, że za mało. Powiem wam tak. Przetworzyć cierpienie. Opowieść takich jak ja nie jest opowieścią o sukcesie w potocznym rozumieniu tego słowa. Jest opowieścią o przetwarzaniu cierpienia, które dzięki łasce owocuje postępem duchowym. Nieraz ta moja przypadłość objawiała się tylko fizycznie, nie? I prześladowała mnie na początku. Nie? Ale uwolnienie duchowe nie przyszło łatwo. Było boleśnie powolne. Zawsze wymagało to ode mnie najbardziej wytężonej pracy i najostrzejszej czujności.
Nawet pisząc tą książkę, czy przygotowując materiał do swojej płyty, która też jeszcze nie jest wydana, miewałem takie okresy, że myślałem, no już dobrze, już książka prawie skończona, płyta, szkielet jest. I to były te trudne momenty dla mnie. Tu jestem razem z panią Ewą Bem, a tutaj z Gienkiem podczas chyba czwartego koncertu Wdzięczni za trzeźwość, który oczywiście tradycyjnie prowadził zawsze Wiktor Osiatyński. Napiszę też jeszcze o wspaniałej modlitwie, która, jak powiedziała mi kiedyś dr Ewa Wojdyło, daje receptę na szczęście. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego. Pierwsze słowa tej modlitwy proszą o wiarę, nadzieję i miłość. Następnie jest prośba o akceptację i tolerancję, później o odwagę i o siłę do zmian. Na koniec prośba o rozróżnienie, co mam zaakceptować, a co zmienić. Nie ma tutaj mowy o co jest dobre, a co złe. Dla mnie nie istnieje pojęcie zła i dobra. I tam modlitwa o tym mówi. Wiele zdarzeń, które mi się przytrafiły w życiu, uważałem za zło, a z biegiem lat okazywało się, że są one dobre dla mnie. Wszystkiego dobrego. Spotkajmy się na drodze szczęśliwego przeznaczenia. Jeśli możecie, to wspierajcie wydanie tej książki. Konto jest podane na końcu.